A więc cześć mano, witajcie z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj wożenie obornika, tym razem nie z płyty, tylko od cielaków. Wozimy obornik. Czwóreczka oczywiście w akcji z autosanką, ja wam pokażę, skąd wozimy. Trebuja nagram. Stąd wozimy. Jest delikatna kubka. Ogólnie tak, no wozimy sobie obornik. Już mówiłem to dziś chyba 4 razy na tym filmie w ciągu 30 sekund, więc spoko. <laughs> Dobra, możecie oczywiście strzelić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi. I no wiadomo, zachęca mnie do nagrywania filmów. A my co no, tyle na razie na wstępie. Wujo powiedział, że mogą nawet być tu 4 przyczepy, więc <laughs> nie mam pojęcia, czego się mam spodziewać. Widzimy się, myślę, jak będziemy jechać, bo to nie ma sensu nagrywać teraz. Aha. Fajna ta klamka. Dobra. Dobra, pierwsza stopa. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Dajcie telefon, wezmę sobie, o. Żeby nie spadł. Jedziemy, słuchajcie, tylko ja... Nie, słuchaj, może. Okno sobie otworzę.
Ogólnie to stosunkowo niedawno vlog był, więc nie powinniście narzekać, a teraz będzie wiadomo dużo vlogów na kanale. Ale dobra. Ogólnie co prawda niedawno był taki vlog z wożenia obornika. Ale znowu duże wyświetlenia, to po prostu pomyślałem sobie, że nagram jeszcze jednego i też to będzie duże wyświetlenia. Trzeba na logikę myśleć, słuchajcie. Więc dobra, jedziemy. Jedziemy ogólnie gdzie indziej niż ostatnio. Zaraz zobaczycie jak, gdzie i kiedy oczywiście. No co, no, widzimy się za chwilę. Ogólnie tam woziliśmy ostatnio, a teraz idziemy dalej prosto. O, wuja dwa kawałki, proszę bardzo. Zawałowane. Ale zobacz, jak tu biało na tym polu, w sensie szaro bardziej. Dobra, idziemy sobie tam i tam, gdzie jedziemy sobie na to żyto, które będzie koszone na kiszonkę. Bo jak skosimy żyto na kiszonkę, będziemy ten obornik tam wozić, więc tam będziemy rozwozić. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Jesteśmy tu, można powiedzieć. Tutaj jest jeden kawałek wuja. Tam się drzewo przewróciło. No i tutaj ogólnie to w poprzednim odcinku zwożenie obornika, nie? To tutaj była wtopa. A my dzisiaj to będziemy wozić, tylko tak. Załączamy sobie przedni napęd oczywiście. I trzeba będzie tutaj skręcić, tu gdzieś wykipować. To czekajcie, ja... Kurde, nie wiem czy nie za daleko. Chociaż nie, dobra, zjeżdżamy tutaj. To tak, czekajcie, włączymy sobie jedynkę. Z przednim napędem oczywiście, zjeżdżamy sobie. Dobra. No i tu będziemy ogólnie ekipować. Teraz tak. Zakładam rękawiczki oczywiście. Dobra. Ładnie, proszę bardzo. O. Idziemy burtę otworzyć. Myk. Kurde, statywu nie wziąłem. Kurde, ten obornik tu przykryty. <laughs> Dobra, jest jedna strona otwarta. Kurde, nie powinno wpaść chyba, nie? Widzowie. Trzeba tak szybko teraz. O kurde! Problem. A nie, jednak nie. Dobra, cyk. Mogłem jeszcze bliżej, szczerze, chyba trochę podjechać. Dobra, kipiemy. O kurde. <laughs> Prawie na mnie spadło. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że kamera wam to wszystko pokaże. W górę. Nie będziemy tak gazować go. Widzowie, patrzcie. Tragicznie, bo mogłem trochę dalej. Tak się trochę podniesiemy. Dobra, ruszymy trochę do przodu. Cyk. Dajemy na wolny spływ przyczepę. Niech się opuszcza. My to zaraz burtę podniesiemy. Tutaj tak. Nie poczekamy na spokojnie. No trochę się tutaj ten, ale dobra. Dobra, jest. O kurwa mać. Okej, widzowie, widzimy się za chwilę. To widzowie. <laughs> Prawie mnie burta zabiła. I to będzie na kiszonkę koszon. O! Patrzcie, opryskiem MTZ-em. Tam jeszcze orka fendem. Elegancko, wiosna pełną gębą. Dobra, wyjeżdżamy i widzimy się za chwilę. Jesteśmy już na gospodarstwie. Redukcja. Czekajcie, trzeba tutaj idealnie. Myślę, że Tak jakoś. Tam zacofnę. Widzimy się za chwilę. Jakoś damy się cofnąć. Wujo już dalej ładuje. Może w następnej tej turze nagram wam, jak cofam. W przyspieszonym tempie po prostu, wiecie, o co chodzi. O, ładna czwóreczka, ładnie wygląda. Może nie chcę robić za długiego odcinka, więc wiadomo. Dobra, nagram trochę wam wuja. Patrzcie, co tam jedzie. Valtra z beczką jakąś wielką z Unhammera. 15 tysięcy litrów tam jest napisane, więc chyba 15 tysięcy litrów to ma. Ale dobra. Mniejsza z tym. Nagrałbym wam jakoś coś, ale zobaczymy. Jedziemy dalej tutaj. O, mniej więcej trochę tego już jest. Dobra, widzimy się, jak będę jechać, nie? Ogólnie widzowie wpadłem na pomysł, żeby zdobyć wyświetlenia. Trzeba się zakopać i zrobić z tego zdjęcie na miniaturkę. Idealny pomysł, widzowie, nie to, że coś. Jedziemy się zakopać. Myk, druga tura, widzowie. Ale ogień. O. Dzięki. Ale fura, widzowie. Jakie to jest wielkie. Wielka ta Valtra. I ta beczka w sumie.
Dobra. Przeszło, no i ogień dalej na tłoki, ale. Ogólnie dzisiaj miało nie być tego vloga, bo ogólnie dzisiaj mnie tu miało nie być, ale <laughs> udało się, że jestem. No i co no, powiem szczerze, że jutro chcę nagrać wam jeszcze jednego vloga. Jeszcze jednego vloga chcę wam nagrać z porządków na gospodarstwie, takiego dłuższego. To myślę, że spoko będzie, dobra. Sprzęgło, kurde. Dobra, napęd jest. Ja bym tu się zatrzymał nawet, ale dobra, czekajcie, tak? I zjeżdżamy. Za daleko chyba, czy nie? No, tyle mniej więcej trzeba raczej. Dobra, jesteśmy. No mówię, właśnie chcę wam nagrać vloga z porządków na gospodarstwie, więc spoko. Więc wyczekujcie, myślę, że będą się te vlogi pojawiać od wtorku albo od środy dopiero. Czekajcie, bo tu nie może przytrzasnąć się burta. No i git, elegant. Kurde, do tyłu trochę, a dobra, niech będzie i tu. Nie zwracajcie na to, że lampy nie ma. I tu klamki też nie ma, też nie zwracajcie na to uwagi. <laughs> To jest czwórka. Widzowie, dobra, cyk. Do góry. Halo? Poproszę. O, dziękuję bardzo. No. O kurde, widzowie. Czekajcie, trzeba ruszyć. Wszystko się wysypało? Chyba tak. Myślę, że... Kurde, muszę jeszcze dalej podjechać. Myślę, że widzimy się jak ten. Widzimy się jak będziemy... Będę cofał, to przyspieszone tempo wam zrobię.
Tak trochę podjechać. Może być problem. Nie, bardziej tak. O, teraz. Dobra. Dobra.
Tak oto wygląda zestaw, taka nie będzie miniaturka. O, ale pięknie widzowie. No nic, jadę w kolejną przyczepę, to jest. Ostatnia przyczepa z jednej strony jakby stodoły. Teraz już jest druga strona jakby stodoły. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. Myk jeden. Myk drugi. Elegancko tego! Dobra. Cyk. Myk. Fu. Dobra widzowie, widzimy się później. Dobra, szczerze widzowie pomyślałem, że wam jeszcze już nic nie nagram. A tutaj proszę bardzo, ładujemy teraz z tej części stodoły. Tam już cielaki są ze słomą. A my teraz tutaj. Teraz sam się ustawiłem, żeby tak wuj ładował. No tutaj ze dwie będą, ta i jeszcze jedna, no i z tego będzie tyle. Dobra, widzimy się na polu i tam chyba będziemy też kończyć, bo się ciemno robi. Ale dobra, widzimy się zaraz. Ale idzie widzowie. 1800 obrotów i ogień do tłoki.
Ogólnie jadę dosyć szybko, bo chcę jeszcze dzisiaj jedną przyczepę wywieźć z tego. Tam jeszcze w tej stodole jest na jedną przyczepę gnoju, więc obornika. No i chcemy ją wywieźć, więc dopóki jest jeszcze jasno, ale myślę, że długo będzie jasno. Jest bezchmurne niebo, jest chyba ze 25 stopni, jest cieplutko, widzowie. Polecam pogodę taką. Jest kozak. Jakbym z domu ogólnie statyw wziął, to bym wam jeszcze z zewnątrz nagrał wysypywania, ale no niestety nie wziąłem, zapomniałem. W sensie nie to, że zapomniałem, ale nie wiedziałem w ogóle, że tu zostanę na więcej niż jeden dzień. Bo miałem jechać od razu, ale to już chyba wam mówiłem. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra widzowie, żeby tutaj wyrównać, żeby tutaj mniej więcej było, że jest kwadrat miary taki. Żeby równo była płyta, to tak wysypię w tą stronę. W ten sposób, a ja się już będę z wami żegnał, więc co? Na tym odcinku to będzie wszystko, tak wygląda mój zestaw. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku, który odbędzie się już jutro będzie na kanale, na razie cześć. Znaczy chyba, jak nie wiem, kiedy wy to oglądać, cześć.